Walczę z Dewą. Co to będzie? Trochę wysoka, ale nie miała jakiejś strasznej siły. Miała gdzieś o dwa tysiące słabiej ode mnie to wszystko, co mogła tutaj mi zaoferować. Pierwszy boss demoniczny, większy. Zobaczymy, jak będzie tutaj z taktyką. Myślę, że różnicy wielkiej być nie powinno w stosunku do poprzednich walk. Pomniejsze niszczyciele mogą stanowić problem, ale chyba nie aż tak wielki. No dobrze, tu będzie na pewno standardowy strzał. Gule się przydają, jak zawsze, sposiłkowane. Tu z kolei sobie poczekamy z zadaniem mocniejszych obrażeń. Przerzucimy te pomniejsze niszczyciele na koniec kolejki standardowo. I tak myślę, że samej bosz, boszyni, bo, bosyni, jak powiedzieć boss w wersji żeńskiej, mm, że jej samej nie warto chyba będzie atakować. Lepiej wybić tych tutaj dookoła, a to dlatego, że ona i tak jest jedna, sztuk raz, i tak ma swoją y, odporność cztery tysiące osiemset, no chociaż ta odporność nie jest taka duża, pod warunkiem, że, mm, że ona się tutaj mi leczyć nie będzie, a wygląda na to, że nie będzie. <clears throat> Także no, zależy jak to się potoczy. Może w nią pouderzam, może nie, ale standardowo, jeżeli boss jest rzeczywiście taki a, mm, mocniejszy i jest jednym bossem, to tak naprawdę zadawanie mu obrażeń nie ma sensu, no bo, bo one się nie zmniejszą wraz z redukcją jego oddziału. A tu z kolei posłużymy się na pewno piętnem duszy, czyli zredukujemy trochę odporności niszczycieli.
Ostatnio troszkę mniej przywiązuję wagę do tego, ile jednostek stracę. Jak widzicie, mimo nawet tego, to idzie dosyć sprawnie. Tu chyba zrobimy, zrobimy tak. Niech sukuby nam nie uciekają gdzieś po mapie. I tak niszczyciele pewnie zaraz do mnie podejdą. Ale już nieco osłabione. A na koniec dostaną pewnie w plecy od duchów. Chociaż czy to ma sens? Tak, można podstawić duchy, a mm, gule się zajmą pomniejszymi maniakami. Okej, co jeszcze można zrobić? No, myślę, że rozkaz wodza. Standardowe zdolności, tak naprawdę używane najczęściej, nie zawodzą. Kombinować można różnymi innymi opcjami, ale <clears throat> trochę niby dostałem. O, spętanie to już nie jest wesoło. Chciałem ten rozkaz, o, chociaż, chociaż kogo ja mam tu bić? Zobaczymy, ale na nią to nie zadziała. Myślę, że już mogę się za nią zabrać pomalutku. Tak jest. Duchy jeszcze zaczekają, zobaczymy, co da radę mi tutaj zrobić gul. I w zależności od tego... Nie, dobra. Duchy też będą uderzać w dewę. Prosta walka. Jak yy, cały czas miało to miejsce, tak ma miejsce i teraz. Naprawdę nic skomplikowanego. Zobaczmy, czy jest sens już kogoś leczyć. Wygląda na to, że tak. <clears throat> Chociaż oni pewnie oberwą kulką za chwilę. No właśnie. Natomiast nie ma tutaj jakby już specjalnie potrzeby kombinować. Ewentualnie szarżę będzie można jeszcze odpalić za chwilę.
Strat by pewnie nie było, ale tak jak mówię, no coś tak ostatnio nie przykładam już wagi do wychodzenia z sytuacji bez szwanku zupełnego. Szczególnie, że cały czas mam magazyny zapełnione. Zobaczcie, ile mam surowców. W ogóle z tego nie musiałem korzystać i nie używam wcale takich rzeczy jak bodajże, jak zawsze przechwalanki, przechwałki. Tu tego nie zobaczę, ale nie mam tego wskrzeszenia, tak to się bodajże nazywa. <clears throat> Chociaż ponoć jest to atut Necro. Ja tak wcale nie uważam, on ma i tak wystarczająco dużo tych bajerów leczniczych. Uhuhuhu. Coś dziwnego się stało w ogóle z wzmocnionym natarciem, bo sobie je wybrałem jako zdolność i, i zniknęło. Czy mi tu szarża? No szarża może się przydać, bo Deva pewnie będzie gdzieś tam zaraz wiała dalej w górę. Tak jest. No i tutaj teraz już myślę, że to mogłoby się nawet zakończyć. No tak, i to się tu zakończy. <clears throat> W związku z tym wyleczę się jeszcze ile mogę. Bez spiny. No i do widzenia. Kolejny boss odhaczony. Na zielono ptaszek postawiony na formularzu. I wszystko stało się nicością. Do następnego bossa. A jeszcze zobaczmy, jakie straty wyszły na przylocie na pałę. No słuchajcie, no, to nie są żadne straty. Trzymajcie się.